Fajne pytanie ostatnio słyszałem. Ile ludzi na świecie zmaga się z tak zwanym z angielskiego fiat debasement? Jeżeli próbujemy sobie przetłumaczyć słowo debasement, ogólnie znaczy upodlenie, ale jeżeli mówimy o pieniądzach, to chodzi o fałszowanie pieniędzy, ale jakbyśmy tak konkretnie chcieli napisać, że chodzi nam o pieniądze, money debasement to znaczy poniżanie pieniędzy, czyli dewaluacja pieniądza. I teraz, ile ludzi według Was zmaga się na świecie z dewaluacją pieniądza? Bardzo chętnie usłyszę Wasze opinie na ten temat w komentarzach poniżej. I oczywiście sam powiem o co o tym myślę na samym końcu tego odcinka. A tak w ogóle to witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze i <clears throat> dzisiaj lepiej się czuję. Może jeszcze nie do końca mój głos brzmi tak, jak powinien, ale jest lepiej, więc kontynuujemy. A tak w ogóle to podciągam nosem dlatego, ponieważ usztywnienie z nosa zostało wyjęte i w ogóle czuję się świetnie, jak oddycham, ale wiadomo, co tam się w nosie dzieje, to jeszcze wszystko się goi. Dobra, wróćmy do tematu. Prawdziwe ryzyko, z jakim zmagamy się w ogóle na świecie jako zwyczajni ludzie, pracujący, zarabiający, próbujący ogarnąć naszą rzeczywistość, to jest po prostu, a prawdziwe ryzyko to jest po prostu trzymanie złotówek w ręce, składanie złotówek. Ja kiedyś nawet miałem film, gdzie tytuł filmu chyba brzmi, że oszczędzanie to jest oszustwo naszych czasów. I tak jest. Prawdziwe ryzyko to jest trzymanie waluty fiat w ręce, nieważne, z dolarów, euro, złotówek. Idąc w dół, to im drobniejszy kraj, im inna waluta, tym większe ryzyko. I jeżeli chodzi o to, to możemy sobie zastanowić, zarabiamy, pracujemy, próbujemy mieć te pieniądze w ręce, próbujemy zbudować jakiś rodzinny majątek i oglądamy się jeden na drugiego i co widzimy, co możemy zrobić? I tak patrzymy, ok, to co trzymać w takim razie, na co to wymienić, co utrzyma tą wartość pieniądza? Czy kupować akcje Orlenu, KGHM-u, PZU, czy pakować wszystko w nieruchomości, kupować mieszkanie za mieszkaniem, próbować wynajmować, czy pakować to w złoto?
I tak wszyscy jeden na drugiego patrzy i gdy tak włączymy, a większość ludzi są absolutnie sterowani i programowani przez to, co słyszą w telewizji, to ogólnie cierpimy na potężną bańkę informacyjną, ponieważ ludzie są zamknięci w tej bańce informacyjnej telewizyjnej i wszystko, o czym słyszą, to jest o inflacji, o tym jedni narzekają, jedni tutaj mówią, że nic, że to jest wszystko ok, jest pod kontrolą. Potem patrzą, że tu się wszystko wokół nich zmienia i sypie, że już za złotówkę nie kupią to samo, co kupili poprzednio za złotówkę. I z czym mamy dokładnie do czynienia, to jest właściwie ten fiat debasement, czyli dewaluacja pieniądza. I teraz tutaj widzę, że kolega napisał mi, że brakuje kryptokazań i tutaj już miałem taki film, gdzie pieniądz versus kryptowaluty.
Siema, xgrosz z tej strony.
I to jest film z roku, bodajże już nie pamiętam, który tutaj rok tego filmu, ale to już 5 lat temu. 5 lat temu właściwie nawet o tym już mówiłem. I właśnie teraz Bitcoin, kryptowaluty i jak to się ma właściwie do tego wszystkiego? Ponieważ to nie chodzi o to, aby siedzieć i przed telewizorem, rajcować się polityką, słuchać tego wszystkiego, kiwając palcem wystającym z dziurawej skarpety. I nieważne tutaj, czy jesteś wykształconym intelektualistą, a tym samym większość to jest są totalnymi imbecylami, jeżeli chodzi o pieniądze, bo tak jest. Możemy sobie właściwie nawet popatrzeć na to. I nie chodzi również o to, aby być zadufanym, goniącym za pieniądzem też szczurem. Chodzi o to, aby ogarniać ten swój matrix w jakiś rozsądny sposób. I nawet jest takie sondaż został taki zrobiony. Nie mam akurat tutaj linku do tego sondażu, ale powiem wam, że był sondaż i znowu, możecie znowu sami na własnym przykładzie przekonać się, odpowiadając sobie na to pytanie, ile tak naprawdę jest ci potrzebnych pieniędzy w życiu? Jaki majątek jest ci potrzebny, który uczyniłby cię absolutnie, że tak powiem, szczęśliwym? I gdyby tak zgłębić ten temat i odrzucić wszystkie takie, powiedzmy, ponad przeciętne chciwości, które absolutnie nie są potrzebne. Wypieprzyć myśli o wiecie, Lambos i Moons i tak dalej, to tak naprawdę większość ludzi Właściwie może zrobię ten sondaż na Twitterze, to by całkiem był niezły sondaż. Większość ludzi tak naprawdę byłaby absolutnie szczęśliwa, gdyby ilość pieniędzy, którą mają, pozwoliła im na zwyczajne, normalne życie, w którym nie byłoby martwienia się o to, czy mogą sobie na coś pozwolić, czy nie. Coś, co jest im właściwie normalnie potrzebne do życia. A więc chcesz coś sobie kupić do ubrania, potrzebujesz sobie pojechać na wycieczkę, potrzebujesz się odprężyć, chcesz coś sobie kupić do zjedzenia. Po prostu nie patrzeć na rachunek, jeżeli to sobie chcesz po to sięgnąć. I to jest absolutna większość. I o to chyba właściwie chodzi. Więc wracając do naszych krypto i do tego, co się dzieje. Wiemy, że w tej chwili spot ETFs zostały zaklepane przez SEC, czyli ok, mamy spot ETFs. Piękna sprawa. Możemy sobie, że tak powiem, popatrzeć na te spot ETFs, zobaczyć, że tam jest ich 11, czy potrzebujemy 11? Prawdopodobnie nie potrzebujemy. I to tylko mówimy o Stanach Zjednoczonych, nawet nie o naszym kraju. Ale oni też nie potrzebują 11. Rynek wszystko zweryfikuje, ale to jest taki testowy grunt, gdzie właściwie zaczyna się wszystko, a potem rozlewa się na resztę świata. Chociaż w niektórych miejscach na świecie mamy to o dużo dalej rozwinięte niż w Stanach. I teraz, gdy tak popatrzymy, to krypto, Bitcoin właściwie to jest najbardziej rzadkie aktywo na tej planecie w tej chwili. Szczególnie jeżeli będziemy mieli za niedługo halving, czyli obcięcie nagrody, którą dostają górnicy za kopanie bitcoina o połowę. Najbardziej rzadkie aktywo. I teraz znowu możemy się tutaj spierać, czy to jest aktywo, czyli store of value, czyli przechowywanie wartości, czy to jest waluta, którą powinniśmy używać. Nie ma znaczenia, w jaki sposób ty to używasz i do czego ci to służy. Również nie ma znaczenia, bo etos krypto i bitcoina szczególnie, kiedy wychodziliśmy, był taki jeszcze niedawno, jeszcze lata temu rozmawialiśmy o tym tutaj na kanale i między nami, że bitcoin to jest antysystemowy, antybankowy, a tu nagle wszyscy przyklaskują pięknie i cieszą się, że bitcoin został przyjęty przez banki i że największe finansowe instytucje tego świata będą mogły legalnie kupować bitcoina. Czy to ma w ogóle sens? Słuchajcie, każdy, kto chce posiadać bitcoina, może i powinien go posiadać w taki sposób, w jaki czuje się komfortowo, aby mógł to robić. Niestety, lub dla niektórych stety, zależy jak, z której strony popatrzeć, większość społeczeństwa, tak jak powiedziałem, wykształcona i myśląca, że mają wszystko pod kontrolą, absolutnie nie mają pod kontrolą swoich finansów. I za opłatą będą wynajmować różnego rodzaju instytucje, aby ogarniały im temat bitcoina. I tak to wygląda. Więc nie ma znaczenia. Dla nas nie ma znaczenia. My, krypto, że tak powiem, weterani, którzy w krypto obracają się już sporo czasu, lub jeżeli ktoś jest nowy, powinien brać z tego przykład. Dla nas całym jakby sensem krypto jest to, że posiadamy coś bez pośrednika. Ja i moja własność bez pośrednika. Własność, i tutaj wracając, akcje, nieruchomości, papiery wartościowe, to właściwie akcje, nieruchomości, cokolwiek tam innego. Zawsze mamy pośrednika pomiędzy nami a tym czymś. No złoto się do tego nie zalicza, jeżeli mamy je właściwie w ręce. Ale zawsze wszystko resztę jest pośrednik. Jeżeli masz pieniądze w banku, to bank jest pośrednikiem między tobą a twoimi pieniędzmi. Jeżeli masz akcje, to tutaj jest pośrednik pomiędzy tobą a twoimi akcjami. Jeżeli masz nieruchomość, rynek, wszystko co jest, to jest tutaj absolutnie, nie jest to takie bezpośrednie, że ty to posiadasz i nie ma po prostu absolutnie żadnej możliwości ci tego odebrać. W każdej sekundzie ktoś może dosłownie ci to zamrozić, odebrać. Pyk i nie masz tego. Tutaj w krypto tego nie ma. Więc patrząc na to i w jaki sposób się to rozwija w tej chwili i to, że zostało to przyklepane i idzie to w dobrą stronę i patrząc na film sprzed 5 lat, kiedy właściwie mówiłem o czymś absolutnie bardzo zbliżonym do tego, co w tej chwili mamy, to możemy sobie tylko wyobrazić, w jaki sposób może ten świat wyglądać za następne 5 lat. A wszystko bardzo, bardzo szybko się tutaj w tym świecie krypto rozwija. I powiem Wam tak, jak patrzę na te osoby, które w tej chwili wypowiadają się o krypto i mówią, że są weteranami, znawcami tematu krypto, naprawdę w telewizji, wszyscy ci ludzie z tych funduszy i tak dalej. O, zaczynałem w krypto w roku 2016, to znaczy ileś tam, w krypto 5 lat, jesteśmy w krypto 5 lat, jesteśmy w krypto 4 lata, jesteśmy w krypto 5 lat, od 5 lat śledzimy rynek, jesteśmy... Sobie myślę, kurczę, przecież my w tym świecie siedzimy już od 2016, 17, kiedy właściwie zacząłem o tym mówić. Naprawdę jesteśmy tutaj o bardzo, bardzo Wyprzedzamy mile, kilometry tych wszystkich, którzy w tej chwili zaczynają się o tym wszystkim dowiadywać. I teraz, wykorzystując to wszystko, co wiemy, wykorzystując wiedzę na temat posiadania krypto bez pośredników, na temat portfeli, na temat wszystkich zdecentralizowanych finansów, które możemy w tej chwili używać, będąc w krypto, wykorzystujemy to po to, aby w tej chwili nie tylko już być do przodu przed tymi wszystkimi finansowymi instytucjami, ale właściwie jeżeli ktoś zaczyna ścigać się z nimi poprzez to, że używając różnego rodzaju narzędzi, altcoinów, decentralizowanych finansów i różnego rodzaju myków, które możemy tu robić, możemy ścigać się z nimi po to, aby konkurować o to, aby w naszym portfelu znalazło się więcej bitcoina. W jaki sposób? W jaki sposób? Otóż tutaj napisałem na Twitterze, nie tylko jestem break-even, ale nawet na plusie. Moje 32 Ethereum, które jest dla mnie warte 100 dolarów, zrobiło potężną różnicę. I teraz ktoś, kto słucha to pierwszy raz lub słyszy mnie pierwszy raz, może się zapytać, jak to 32 Ethereum jest warte 100 dolarów? Przecież 32 Ethereum, zobaczmy, po ile jest w tej chwili, Ethereum. Ok, 32 Ethereum to jest 2600 dolarów, a więc 2600 dolarów razy 32 to jest 83 tysiące dolarów, a nie 100 dolarów. To jest warte w tej chwili 330 tam tysięcy złotych. Więc o czym ty xgrosz pierdzielisz? 32 Ethereum warte 100 dolarów. Otóż wszyscy, co słuchają mnie dłużej, wszyscy, co subskrybują mój kanał. I słuchajcie, jeżeli to nie jest coś, co nawet ci przechodzi przez mózg, to nie subskrybuj mojego kanału. Nie klikaj subskrybuj. Nie śledź tego, co ja robię, bo niechcący może ci się takie coś przydarzyć i nie będziesz wiedział, co się dzieje. Ale dla wszystkich tych, co subskrybują, to bardzo dobrze wiedzą, skąd te 32 Ethereum jest warte dla mnie 100 dolarów. W jaki sposób to 100 dolarów stało się tym 32 Ethereum. I nie jest to dlatego, że kupowałem Ethereum, kiedy Ethereum było po, nie wiem, 100 dzielone na 32. Nie. Chodzi o to właśnie teraz, pomijając to już, skąd się to wszystko wzięło. Chodzi o to, że patrząc na to, co dzieje się w świecie krypto, patrząc, gdzie są różnego rodzaju okazje, to o tym mówiłem, o tym pociągu wczoraj, czy przedwczoraj. Chodzi o to, aby wyprzedzić ten toczący się pociąg w tej chwili Bitcoina, wyprzedzić go różnego rodzaju tymi szybkimi pojazdami obok. Jak się nazywał ten pociąg szybki, co Elon Musk go próbował zrobić? Już zapomniałem. I zatrzymać się na przystankach 100-200 przystanków dalej i tam załadować się z tym wszystkim, co mamy w Bitcoina i wtedy, wiecie, mamy o wiele, wiele więcej, ponieważ gdy my będziemy próbować ścigać się z tymi instytucjami, z tymi wszystkimi finansistami, którzy w tej chwili od tej ceny będą próbować kumulować te bitcoiny, tak jak widzieliśmy Michael Saylor. Ile osób może sobie pozwolić na to, aby w taki sposób sobie kumulować swój portfel bitcoina, czy ktokolwiek inny? A nie jesteście Max Keiser, który kupował bitcoina po dolarze. Więc w tej chwili jedyną okazją, jedyną możliwością dla każdego jest to, aby szukać tego szybkiego, ekspresowego pociągu, który zrobi tych X-ów ileś tam, po to, aby użyć to do budowania swojej pozycji w pociągu Bitcoina. Tak to wygląda. Z mojej perspektywy tak to wygląda. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, bo ja wiem, jak to działa. Już mieliśmy jedną hossę. Kto nie przeżył co najmniej dwóch hoss, to nie doświadczył tego. Doświadczyłem jednej hossy, doświadczyłem drugiej hossy. Doświadczyłem jednej bessy, doświadczyłem drugiej bessy, teraz wychodzę z trzeciej bessy. Bo właściwie tej pierwszej bessy to tak właściwie nie doświadczyłem, więc nie mogę mówić. A więc dwie bessy, dwie hossy. I wiem dokładnie, i to jest tak znowu większość, która jest, że tak powiem, zbyt wyedukowana, a nie ma doświadczenia i finansowo, i w krypto się nie orientuje. Powie, nie, to się tak zawsze nie dzieje. Co ty myślisz, że zawsze się będzie powtarzać w taki sam sposób? Nie, nie będzie się powtarzać w taki sam sposób. To jest zupełnie inny świat krypto niż był w 2016 roku. Ja pamiętam 2016 rok i pamiętam świat krypto z 2016 roku. W tej chwili na Netflixie leci jakiś film o tej firmie Centra czy coś takiego. Ja pamiętam tą firmę, ja pamiętam to ICOs. Ja pamiętam inne firmy, które próbowały wypuścić karty z logiem Visa, że będzie. Ja to pamiętam. To były zupełnie inne myki, inne przekręty, inne możliwości. Potem ja pamiętam, jak krypto w ogóle nie miało zdecentralizowanych finansów, nie było żadnego DeFi, nie było żadnych smart kontraktów. To wszystko się tak bardzo szybko zmienia, a więc Bitcoin, ta spokojnie tocząca się maszyna w jedną stronę, wiemy, o co chodzi, jest ok, nie ma sprawy. Ale w tym samym czasie, tak jak powiedziałem, dla mnie w tej chwili większość osób nie ma szans konkurować z tymi wszystkimi, aby ustawić się w odpowiedni sposób. Ja mówiłem kilka lat temu, przynajmniej jeden bitcoin w portfelu każdego Polaka, bla, bla, bla. Bitcoin tam 3000 kosztował, a więc nie wiem, tam 10 tysięcy złotych. I to było wow, wielki szum. Bitcoin w tej chwili kosztuje 40 tysięcy. A więc jeden bitcoin w kieszeni każdego Polaka, kiedy bitcoin był po 10 tysięcy, a w momencie, kiedy bitcoin jest, mówię o złotówkach, a w momencie, kiedy bitcoin jest w tej chwili po 160 tysięcy, to jest różnica. 16 razy więcej. Więc, ale w tym samym czasie ten jeden bitcoin jest do zrobienia, używając tej przysłowiowej stówki. I to jest cały myk. I mam nadzieję, że między innymi patrząc na świat krypto, na przykład wiem, że ja jestem skoncentrowany na swoich wagonach pociągu, a więc Pulse Chain, X1, Flare i tak dalej. To wszystko są moje hex, między innymi, który świetnie się porusza. Posłuchajcie, popatrz, na przykład wiele osób tam, wiecie, próbuje mi dociąć, jeżeli chodzi o hexa. I to jest to samo, co ja mówię, 2 plus 2 jest, ktoś mi mówi 2 plus 2 jest 5, a ja się śmieję i sobie myślę, okej, jeżeli jest 5 dla ciebie, have fun. Hex. Ja pamiętam, jak dla mnie było niesamowitym momentem, kiedy hex osiągnął cenę 1 centa. Ja pamiętam, że 10 centów za hexa to był kosmos. Pamiętacie tą moją gitarę, co kupowałem? O, gitarę sobie kupimy, pomalujemy ją, walniemy złote logo hexa na gitarze. Od tak dla jaj. To jest szczyt marzeń, 10 centów za hexa. Pamiętam, 7 centów był hex i do 10 centów to był, może, że już nigdy nie osiągnie tych 10 centów, więc 7 centów był hex. Ja zrobiłem tam stake'a iluś tam heksów po to, żeby za miesiąc czasu wyciągnąć tylko profit z tego stake'a i kupić gitarę Gibsona i walnąć na niej personalne logo hexa. W tej chwili hex jest tak naprawdę jakby dodał i hexa, i pi-hexa, bo to jest hex dla nas. Hex jest 3 centy, a więc 1,7 tutaj, tam jest ponad centa, więc jest 3 centy prawie. Więc 3 centy. To jest dalej sporo. W międzyczasie Cały czas hex produkuje nowe heksy. Pulse Chain, jak zaczynałem, wiadomo, mówiłem o tym, jest Pulse Chain, moja cena na 0 to jest 4 0 i trójka, a więc miałem swoją włożoną jakiekolwiek środki w poświęcenie, nie w inwestycje, znowu, nie w inwestycje, to było poświęcenie, okej. Ja wiem, dostanę za to Pulse Xy, ale ile te Pulse Xy będą warte, wyceni rynek, okej, rynek wycenił tak, a nie inaczej, więc co zrobiłem? Dołożyłem tyle, że w tej chwili 0,3, 4, 0 i trójka to jest moje break-even. Na Pulse Chainie właściwie już nawet nie mówię, ale jestem do przodu. Inki totalnie za darmo się produkują. To jest właściwie ten pociąg, co macie przesunąć do przodu ze wszystkim po to, aby wybudować sobie, wynająć sobie, wykupić sobie, zaklepać sobie jak najwięcej miejsca w pociągu Bitcoina. Między innymi. Przemyślcie to sobie. Przemyślcie to sobie i tak jak powiedziałem, największe ryzyko, jakie można podjąć w tej chwili dla mnie, to jest absolutnie posiadanie złotówek. A teraz na sam koniec odpowiedź na pytanie, ile ludzi na świecie zmaga się z dewaluacją pieniądza? Odpowiedź jest wszyscy. Ile tam jest? 7,5 miliarda, 8 miliardów? Wszyscy, co pracują za fiaty i zarabiają fiaty i trzymają fiaty, zmagają się z dewaluacją tego pieniądza codziennie, co godzinę, cały czas. I to by było tyle na dziś. Trzymajcie się, do usłyszenia.